Witajcie w Kościele Oświetlamy Drogę. Przez dobre uczynki tylko i wyłącznie jest droga do Boga. Nie przez mówienie, nie przez pisanie. Możecie nic nie mówić, możecie nic nie pisać, natomiast musicie robić dobre uczynki, żeby być dobrym człowiekiem i żeby Bóg miał was w swoim sercu. Tak zdarzyło się choćby w Słubicach, gdzie miało miejsce zdarzenie takie, że dwoje młodych ludzi postanowiło kupić bezdomnemu pizzę, wodę i pomogli też zjeść, więc pomogli nawet nakarmić tego bezdomnego, który siedział tam na ławce w Słubicach. Podeszli do tego poważnie i zrobili dobry uczynek. Nie nagrywali, nie robili sobie żartów, nie wykorzystywali człowieka, by wrzucić go do internetu, być może w sytuacji, której by sobie nie życzył. To też jest ważne, żebyście pamiętali, kiedy robicie dobre uczynki, bardzo chętnie mówcie o tym publicznie, żeby inni również wiedzieli, że są dobrzy ludzie jeszcze na świecie, choćby w naszym Kościele Oświetlamy Drogę są dobrzy ludzie, którzy robią dobre uczynki. Tylko pamiętajcie, żeby nie udostępniać tak te informacje, by mogły komuś jakoś zaszkodzić. Więc dalej moment tego uwieczniła kobieta na filmiku, która została poproszona o pomoc bezdomnemu, bo oni musieli iść do szkoły, nie chcieli go tak zostawić, więc widać, że tych dwoje ludzi naprawdę ma dobre serce i chce nieść pomoc. I mam nadzieję, że przez złych ludzi im się to w życiu nie zmieni, bo niektórym się zmienia przez to, że doświadczają tak wiele zła, że mówią, że mają dość niesienia pomocy. Mam nadzieję, że się to nie zmieni i Bóg będzie miał ich w opiece. I Jezus, który jest w naszym Kościele światłem, nie ma żadnej religii, nie ma żadnej narodowości, jest dla wszystkich ludzi i dla wszystkich istot na ziemi, poza ziemią. Mam nadzieję, że Jezus utrzyma ich na tej drodze, którą sobie obrali, pomagać innym.
I kobieta zrobiła zdjęcie, zamazała twarze, wysłała do lokalnego profilu, opisując całą sytuację. Oczywiście pokazujmy jak najwięcej, że robimy coś dobrego. Ja sam zostawię, będę pisał u dołu pod tym filmikiem w komentarzach, co zrobiłem dobrego, żeby również pokazać, że cały czas, jeśli chce się być dobrym człowiekiem, to trzeba cały czas jakieś uczynki robić. Nie znaczy, że to co godzinę, codziennie, kiedy jest taka potrzeba zrobić jakiś dobry uczynek, czy możecie zrobić dobry uczynek, to go zróbcie. Kobieta powiedziała, zrobiłem zdjęcie i bardzo chciałabym, żeby mieszkańcy Słubic zobaczyli, że wśród nas są młodzi ludzie z wielką wrażliwością i empatią. Widzicie, to jest to, co wam powtarzam. Czyńcie dobre uczynki, pokazujcie. Pokazujcie i na przykład napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem, jakie dobre uczynki również zrobiliście, co zrobiliście, bo w naszym kościele oświetlamy drogę. Nie ma znaczenia, co mówicie, nie ma znaczenia, co piszecie. Znaczenie jest, co zrobiliście. Więc jak napiszecie w komentarzu, że zrobiliście to czy tamto, to ma znaczenie, że zrobiliście, bo mówić każdy może. Mówić każdy może. I tutaj zobaczcie, tu są oni, zamazane oczywiście twarze, karmią bezdomnego. I zapraszam, byście w komentarzach pisali, choćby wierni z naszego Kościoła Oświetlamy Drogę, byście pisali, czyli wierni Bogu, byście pisali, co takiego dobrego zrobiliście. Pozdrawiam serdecznie. Szczęść Boże.